Cześć Wojtek, dzień dobry.
Dobry, Jarku.
Dzień dobry, panie Wojtku. Co ty, żeś wiosna taka już? Dzień
Dzień dobry.
No.
dobry, John. No John przynajmniej jest, wiesz, w garniturze, grzecznie i tak dalej.
Wszyscy jesteśmy stęsknieni.
Naprawdę, a ten...
John, poproszę cię o pas jeszcze, dobra? Tam jest z boku.
Tak, tak, rzeczywiście.
Tak, bo bez tego to w ogóle, wiesz. No on wyskoczył jak prawdziwy, wiesz.
Ach, mam dla ciebie prezent. Zobacz.
Bardzo dziękuję. Widziałem was ostatnio na Centralnym.
A co, nas śledzisz, tak?
Ja śledzę, wiesz, Mazo, wiesz jak Mazolewski, to Rubik przy nim wymięka, jeśli chodzi o wszystkie kanały social mediowe.
Okej.
Ten ma po prostu własnego fotografa, własnego reżysera, własne, no wszystko ma.
Nie wszystko robi
Nie dążyliśmy na
Nie, ale, zdję...
własnymi rękoma.
pociąg.
ale zdjęcia masz naprawdę dobre. No naprawdę, wiesz, jest to dobre.
Dziękuję bardzo.
Więc widziałem, że koncertowaliście na, na Centralnym i widziałem też, jak was policja aresztowała, także gratuluję.
<laughs>
Tak, to była wspaniała przygoda.
Ach, John, jak ty z nim wytrzymujesz, powiedz?
E, z trudem, ale dam radę, już dam radę.
Czy chcielibyście na początek, żeby się tutaj dobrze poczuć i rozgrzać, posłuchać własnej muzyki przez chwilę, czy nie?
E, może
Zawsze dobrze jest.
Poczekaj, proszę, zobacz.
być, tak?
A jednak zastanowił się chwilę, nie tak od razu. <laughs> Panie Dominiku, zagrasz? No to proszę.
Many times I've perceived you in my mind, beneath my burning skin. I have touched your untainted beauty, been moved by your mystery within. We bought into the wonder life, the wonder life, the wonder life, with no way out. And we learn how to fly high, even though we possess no wings.
Jak my z tobą mamy to wytrzymać, no ty gadżeciarzu po prostu, ale się wkręciłeś, ty masz już swoje lata, ty już pamiętaj, że to naprawdę...
A to jest bardzo przyjemne.
Jednak.
Tak, człowiek nareszcie łapie ten odpowiedni dystans, wiesz?
Ale macie, macie czasem tak, że przychodzi ktoś...
I wręcz, wręcz, wręcz to mi nawet pozwala dzisiaj mieć tą radość i taki luz w tym, że to robię.
No.
Bo na przykład wiem, jak to naprawdę działa.
Tak.
I wiem to od przyjaciół, od muzyków, mhm. ale też od ludzi, którzy, którzy chcą wiedzieć, co robimy, co robimy, gdzie będziemy grać.
Jak wygląda na backstage'u Mazolewski? No właśnie. John, y, współpraca z Wojtkiem jest, y, należy do miłych, łatwych czy nieprzyjemnych?
Bardzo przyjemny, bardzo przyjemny.
Pamiętaj, miłych, łatwych, przyjemnych.
To jest e, naprawdę super e, przygoda dla mnie.
Na czym ta przygoda polegała?
Jest, jest bardzo spontaniczny, nie, nigdy nie wiadomo, co będzie w następnym momencie. To mi się podoba.
Jednak.
Tak jest.
Praca nad tą płytą była łatwa, trudna? Yy, zapamiętasz ją na całe życie, czy gorzej już było?
A ja już taki, że już tyle nie mam tyle do, do pamiętania, ale myślę, że Wojtek tak będzie pamiętał.
Jaka jest między wami różnica wieku, szczerze, panie Wojtku?
Ja jestem humanistą.
To okej. Bo to ty przyszedłeś do Johna i powiedziałeś, słuchaj, zróbmy coś razem, czy on do ciebie?
Pierwsze nasze spotkanie wynikało z mojego zaproszenia.
Mhm.
Ja zaprosiłem Johna na płytę Chaos Pełen Idei, żebyśmy zagrali razem piosenkę i ją razem skomponowali.
Mhm.
Tutaj była taka e, piękna historia w, w nagrywaniu tej płyty, że John przyszedł do studia bez piosenki i ja też nie przygotowałem nic wcześniej, więc musieliśmy to zrobić w studio.
Mhm. Super.
A każdy miał w studio dwie trzy godziny, bo ta płyta to było du- duże wyzwanie takie produkcyjne. I nam się udało. Nagraliśmy utwór Polish Girl. Później John przyjeżdżał na nasze koncerty i grał z nami.
Mhm.
I to było rozwinięciem idei w ogóle płyty Chaos Pełen Idei, której, e, która w zasadzie chciałem, żeby pokazywała w jakiś sposób, że muzyka to jest taka przestrzeń, która łączy, a nie dzieli, gdzie pokazujemy, że nie ma granic, ani stylistycznych, ani wiekowych, bo tam byli młodzi ludzie i bardzo doświadczeni muzycy.
Mhm. Mhm.
I wiesz, i jazz, i rock.
Zobacz, nie powiedział starzy, tylko doświadczeni muzycy. On rzeczywiście humanista, grzeczny.
Choć nie jestem za poprawnością polityczną, uważam, że jest gorsza niż plastik.
To prawda. Natomiast y, w trzy godziny powstaje, y, powstaje, jest w stanie powstać dobry utwór?
To jest pytanie już do ciebie, Jarku, do, do słuchaczy, do widzów.
Mhm.
My się bardzo dobrze bawiliśmy. Chcieliśmy, wiesz, jakby... Wcześniejśmy tylko rozmawiali chwilę o tym, o czym będzie to utwór.
Mhm. No wiadomo, że musiał być o dziewczynie, to oczywiste, tak czy nie?
Ale bo częstym naszym tematem wspólnym, kiedy się spotykamy, są dziewczyny, są kobiety.
No nareszcie. John, opowiedz o tym trochę.
Opowiedz o czym?
O, opowiedz o tym, bo wspomniał, że kiedy się spotykacie i rozmawiacie, to głównym tematem są kobiety i dziewczyny. Bardzo, no nie.
Um, nie, i dzieci też. <laughs>
<laughs> I wnuki też.
No tak. No właśnie, to źle brzmiało. <clears throat>
Wspomina Wojtek, że się umawiacie na wspólne, e, wspólne komponowanie i właśnie to jest dla mnie, podejrzewam, wyzwanie.
Tak, no to, to był jeden, jeden mój warunek e, występowania jego płyty był, żeby to, co zrobiliśmy, aby się robić to spontanicznie po prostu.
Mhm. Aha. Ale dlatego, że nie miałeś czasu się przygotowywać do tego, czy co?
Ponieważ nie, no to przygotowanie było zero. Po prostu stało się na misę.
Mhm. Ale
Brałem gitarę, a mol, dobrze, a mol. I poszło.
poszło.
Poszło, wymyśliłem tekst od razu.
Graliśmy z, z, jeszcze z kwintetem, śpiewaliśmy, nagrywaliśmy i to już po trzy godziny już był czas na kawę.
Mhm. Proszę bardzo. Człowiek myśli sobie, nie, ci muzycy mają ciężką robotę, muszą siedzieć tygodniami, wymyślać teksty, żeby były fajne. Później wchodzą do studia na długie miesiące.
Nie, nie trzeba wymyślić. Tekst, sam tekst chodzi do, do ciebie, jeżeli jesteś prawdziwym artystą.
Fajne. No to żeście się dobrze spotkali, panie Wojtku.
Bardzo. Jest, uzupełniamy się muzycznie, uważam.
Zobacz, jak ładnie o tym już mówi. A to jest projekt na jedną płytę, czy to jest projekt na coś więcej?
Nigdy nie wiadomo.
To jest projekt na spotkanie i na, na tworzenie czegoś razem.
Mhm.
Zdaliśmy sobie sprawę, że, że wiele nas łączy. No, obydwoje poświęciliśmy jakby życie muzyce w pełni i, i dobrze nam się, dobrze się rozumiemy.
Mhm.
Teraz zobaczymy, jak jeszcze to wyjdzie nam na koncertach, ale jesteśmy pełni optymizmu, ponieważ dużo włożyliśmy pracy w to wszystko.
Mhm.
Jutro gramy zresztą w klubie Stodoła. Serdecznie zapraszamy.
Legendarnym klubie Stodoła.
Tak.
O dwudziestej.
Tak? Zobacz, jak zaczął wspominać sobie John od razu. <laughs>
<laughs> Także spłonie, spłonie Stodoła. I, i jesteśmy, czy wiesz, my bardzo, wydaje mi się, rozsądnie i, i bez zbędnych, bez zbędnych oczekiwań patrzymy w przyszłość.
Mhm.
Nagraliśmy tą płytę i jesteśmy teraz zadowoleni. Chcemy się podzielić tym z wami na koncertach, bo tak naprawdę płyta to jest zaproszenie trochę na koncert.
Mhm. Właśnie, bo o to chciałem zapytać dzisiaj.
I jeżeli to jest dobre zaproszenie i je przyjmiecie, to spotkamy się na którymś z koncertów na trasie.
Mhm. To jest dobre, ale hasło spłonie stodoła myślę, że przekonało ich bardziej. Biegną od razu. <laughs> John, na ile dzisiaj rzeczywiście wydanie płyty, yy, i teraz odwołuję się też do tego twojego doświadczenia, jest yy, o, o wiele bardziej niż kiedykolwiek wstępem do spotkania na żywo z ludźmi, a nie tylko płytą wstawioną do sklepu na półkę i koniec.
E, Płyty staje się jakby pamię pamiątki teraz, to dziwo.
Mm.
Płyty bardzo dobrze się sprzedają się na, na koncert, a w sklepach coraz gorzej.
Gorzej. Mhm.
To jest takie, nie wiem, to ludzie po prostu teraz nie słuchają muzyki. To jest ten problem. Ludzie przestali słuchać muzyki.
No oni ją streamują sobie, wiesz, wchodzą i koniec. No.
Kiedy zaprosiłeś ludzi do domu, mam najnowsze płytę, nie wiem, Stranglers, Talking Heads, posłuchamy.
Mhm.
A teraz wszyscy osobno słuchają muzyki w swoje słuchawki.
Mhm.
Nie ma jakiejś wspólnej wspólnoty właściwie do słuchania muzyki. To jest smutne.
I na koncercie to się zmienia, jak rozumiem.
Na koncerty to będzie petard.
<laughs>
Naprawdę.
Dlatego koncerty są takie wspaniałe.
Zobacz, jak się rozkręcił. <laughs> Na koncercie będzie petarda.
Obojętnie, czy się gra, czy się słucha koncertów.
Mhm.
Czy to jest ważne, bo chyba najbardziej przypomina taką pierwotną funkcję jakby muzyki, gdzie ludzie tak naprawdę spotykali się razem i coś przeżywali.
Mhm. Mhm. Tak.
Obojętnie, czy to było wesele, wiesz, czy, czy urodziło się dziecko, czy to był pogrzeb, ale tak naprawdę ludzie się spotykali.
Tak.
Dobrze. No,
Ale tak, no tak naprawdę to jest
Tak, tak.
tak, no tak, no tak, tak, no jasne.
plemienna sytuacja, w której po prostu najważniejsze było pobyć razem, zdobyć, wiesz, albo wyrazić radość, albo zdobyć pocieszenie, jakkolwiek.
Mhm.
Więc spotykając się na koncertach, trochę wracamy do
Face to face,
korzeni.
No.
here we stand,
Przypadek, że słońce wyszło?
heart to heart,
Ważny utwór na tej płycie.
hand to hand. See your eyes, see you cry, watch your tears drop and dry.
Dziękuję bardzo.
Pięknie. John, bardzo dziękuję. Jeszcze nikt tak pięknie tutaj nie śpiewał. Byli różni ludzie z akordeonami, gitarami, ale nikt tak ładnie nie śpiewał. Natomiast myślę sobie, na ile rzeczywiście to wasze spotkanie teraz z publicznością na koncercie jest e, mm, czymś ważniejszym nawet niż skomponowanie płyty. To, żeby oni fajnie przyszli, żeby fajnie zareagowali i żebyście wy poczuli, że oni powiedzieli, słuchajcie chłopaki, dobra robota. Wojtek,
Hmm.
na ile ta opinia ma znaczenie dla ciebie?
Dla mnie ma znaczenie prawda, to znaczy niczego więcej niż to, co naprawdę jest, nie i tak nam się nie uda.
Mhm. Płyta jest, koniec?
Znaczy ja nawet nie chcę, żeby nam się udawało, nie chcę nikogo w żaden sposób oszukiwać.
Jasne. Mhm. Mhm. Jasne.
Albo my to mamy naprawdę i jest to na tej płycie i myśmy to wypracowali przez ostatnie trzy lata, bo teżśmy, jakby wiesz, kumulowali energię, bo to trochę tak jest.
Mhm. Jasne. Mhm.
I w moim odczuciu emocjonalnie, uczuciowo potencjał tej płyty jest bardzo duży.
Mhm.
Jeżeli to jakby gdzieś wyraża to, co wisi dziś w przestrzeni, jak ludzie się komunikują, to, co jest jakby w tym dobre, co jest złe, jakby czego się boimy, a za czym tęsknimy i co chcemy wreszcie, wiesz, powiedzieć głośno i tak dalej.
Mhm.
Jeżeli, jeżeli ludzie to w tym poczują, to mam nadzieję, że na koncercie energia nas wszystkich pozwoli temu jeszcze głośniej jakby zabrzmieć, wybrzmieć i pomoże nam w ogóle, wiesz, czasami mieć lepszy humor, czasami, wiesz, coś dobrego zrobić, czasami coś zmienić w życiu.
Wiesz, w Warszawie ludzie potrzebują się pocieszyć po wyborach, no.
W całej Polsce potrzebujemy się
<laughs> Dokładnie.
Także oni przyjdą na koncert pośpiewać z wami i pomyśleć sobie, cholera, może na jesieni.
pocieszyć.
No, nasza broń jest muzyka.
No właśnie, tak to wygląda.
Naszą bronią jest muzyka i, i, i też pamiętajmy o jednym, już jak jeżeli o tym mówimy,
To łączy ludzi mimo wszystko.
Mhm.
nie przestawajmy walczyć o to, na czym nam zależy, nawet jeżeli ponieśliśmy jakąś porażkę w naszym odczuciu. To jest normalne, no po prostu przed chwilą Były chmury, to już świeci słońce.
Już świeci słońce, bo John zaczął śpiewać. Natomiast John, myślę o jednej rzeczy. Wspomniał Wojtek, trzy lata kumulowali, kumulowaliście energię, żeby to powstało.
Mhm. Tak.
To długo, nie? Czy nie? Jak na wasze możliwości?
E, nie, ponieważ no, każdy ma swoje osobne zajęcie, tak zwane karierę.
Mhm.
I, i, i czasami nie ma czasu wszystko robić od razu, ale nie czuliśmy pod presją, że musimy natychmiast to robić. I nawet jak doszło do tego, zaczęliśmy nagrywać, tak szybko poszło, że... <laughs>
<laughs> Dlaczego powiedziałeś, że to jest ważny utwór na tej płycie, ten, który zagrał jako pierwszy, czyli Broken Heart?
Broken Heart Sutra, e, wcześniej mówiliśmy na niego mantra.
Mhm. Tak.
E, był jednym z pierwszych, które, które powstały. Jest tam cały czas pod spodem jest w kółko takie jedno ostinato gitarowe, które wkręca cię non-stop.
Mhm.
Obojętnie czy jest zwrotka, czy refren, w zasadzie ono cały czas gra.
Mhm.
Czyli jest jak mantra, która po prostu, która w zasadzie ma uspokoić. Choć numer opowiada o trudnych jakby momentach i, i trudnej świadomości, nie?
Mhm.
Tym pogodzeniu się z jakimiś rzeczami.
No to jest piosenka, gdzie nie może wracać do poprzedniej sytuacji po prostu. I ja to śpiewam z doświadczenia. <laughs>
<laughs> To ładne. Słuchaj, Wojtek przychodzi, mam taki, dobra, dobra, to ja do tego coś do, do, dośpiewam, bo ja już wiem, o co chodzi. <laughs> No ale to jest, no.
Tak, no na tym to polega.
Nie, ale w ogóle, żeby była jakakolwiek zmiana, no to, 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 to jest ten kierunek, no nie ma sensu patrzeć do tyłu, ale yy, myślę też o tym, na ile wam, muzykom, którzy są fajnie zbudowani, swoje już zrobili, wejście do studia i spróbowanie czegoś razem przyszło łatwo, a na ile rzeczywiście musieliście z czegoś zrezygnować, żeby yy, to się udało w zespole?
E, łatwo, łatwo. Bardzo spontaniczny. Szczerość jest niezbędna w muzyce, w studio.
Mhm.
Um, żaden problem właściwie. To jest niebywałego.
Masz Johna Portera w studiu i myś- musisz być Mazolewski minus za przeproszeniem, żeby to się udało, czy nie?
Nie, wręcz czasami muszę być, wiesz, do potęgi, bo, bo muszę wszystko ogarnąć i, wiesz, i zadbać o to, żeby tak naprawdę John miał wspaniałe warunki i mógł, żebyśmy mogli skorzystać z jego potencjału w pełni.
Mhm. Mhm. Ale też dlatego, że to ty do niego przyszedłeś, więc chciałeś, żeby do, dobrze się czuł i żeby to dobrze wyszło, tak? Czułeś się organizatorem.
Między innymi, między innymi, ale też dlatego, że w ogóle uważam, że, że John, i to chyba można też, nie używając właśnie żadnej poprawności politycznej, powiedzieć, że moim zdaniem jest bardzo niedoceniony w Polsce.
Tak.
To, to co robi i jakiej rangi jest artystą, moim zdaniem jest, jest wspaniałe. I, <clears throat> i po prostu zależało mi na tym, żeby, żeby naprawdę dobrze to pokazać, jaki w nim drzemie potencjał, nie?
Mhm. Potencjał.
Jaki to jest po prostu wielki muzyk, mówiąc krótko, jasno i dobitnie. Więc zależało mi na tym, żeby wszystkie elementy rzeczywiście były dobrze dopracowane. To jest raz, ale z drugiej strony mówimy też tak o studiu tylko i wyłącznie. Ja chciałbym to jakby lekko sprostować, bo zanim myśmy weszli do studia, to bardzo dużo czasu poświęciliśmy na bycie ze sobą.
Mhm. Mhm.
Najpierw Na koncertach w trasie w House Point Day.
Mhm.
Później na spotkaniach w domu, gdzie w duecie graliśmy ponad półtorej roku razem. Nagraliśmy ze czterdzieści piosenek w domu. W duecie. I w tym czasie, kiedy, kiedy sobie grasz tak naprawdę czasami od niechcenia wiele godzin, w międzyczasie rozmawiasz i tak dalej, w pewnym momencie jesteś już pewien, że możesz wejść do studia, bo to, to jakby co, co masz.
Mhm. Okej.
Także to ja wiem, że to być może nie ma nic wspólnego z produkcją płyty jako taką, ale dla mnie jest cholernie istotne, że robisz muzykę z kimś, kogo rozumiesz i w ogóle rozumiesz, co robisz.
Ale czterdzieści piosenek razem, to wiesz, to w... a wy, wypuszczasz ile? Wypuszczasz dwanaście, no. Mhm. Tylko to, co powiedział John, wy nie mieliście żadnego ciśnienia, bo rozumiem, że już też niczego nikomu nie musicie udowadniać, chociaż chciałbyś, żeby żona docenili. I to też jest pomocne, jak rozumiem, w takiej sytuacji. Tak, John? Nie ma ciśnienia, jest wam, macie większą frajdę do tego, żeby to zrobić.
Tak, zdecydowanie.
No ciśnienie nigdy nie jest
Zdecydowanie. Oprócz tego bym powiedział, że tak jak Wojtek wcześniej mówił, że mieliśmy szansę i
dobre, no.
Mhm.
czas pobudować jakieś relacje muzyczne. I to jest, to jest bardzo istotne, to co nagrywaliśmy, bo to, bym zauważył, to jest bardzo organiczne.
Mhm. Choć powiedziałeś teraz relacje muzyczne, ale jak was słucham, zakładam, że jednak relacja ludzka jest yy, najważniejsza. Że musicie się ze sobą dobrze rozumieć, dobrze...
No to wiadomo, ale to właśnie przez muzykę
Mm.
znaleźliśmy takie porozumienie na początek, teraz jest, jest okej.
Mhm. <laughs> Teraz jest okej.
<laughs> Teraz jest okej.
<laughs> Po stodole co przyjdzie? Przyjdzie na co czas? Jedziecie w Polskę? W świat?
Po stodole, po stodole zagramy jeszcze koncert na
Kosmos.
Jak już strażacy ją ugaszą.
festiwalu Co jest grane. Na festiwalu Co jest grane tutaj, a no teraz czekamy na ogłoszenia różnych festiwali, które będą za chwilę mówiły o tym, że będziemy z nimi współpracować.
<laughs> Mhm.
Nie możemy się wyrywać teraz przed szereg.
A, dobrze. Czyli Glastonbury.
<laughs> Roskilde. Primavera to
Jesteśmy za droga
No,
już za nas,
dla
no nie, no oczywiście.
więc nie pojedziemy.
Glastonbury.
No dobrze. A wielka trasa taka klubowa na jesień.
Mhm. Klubowa.
Oczywiście.
To jest fajny klimat, nie? Że tam przychodzą same dziewczyny pod scenę, a wy gracie im taką muzykę. Ja jeszcze raz ten pierwszy utwór włączę, bo myślę, że tam będzie, będzie płacz się niósł niesamowicie.
A John, mówiłeś wczoraj, nie? Że dziewczyny piszą do ciebie cały czas teraz.
Cały czas piszą do niego. Teraz!
Tak, dopiero teraz, tak.
Masz jeszcze bilet, John? Przyjdę na koncert do Stodoły.
Face to face.
Śliczne to będzie. Będzie dobrze brzmiało. Panowie, bardzo wam dziękuję, yy, że wpadliście.
To my dziękujemy za
Również dziękujemy.
Bo artyści, zdaję sobie sprawę, że ta pora nie jest artysty, prawda?
zaproszenie.
Dla artysty nie.
Nie, nie jest artystyczny.
No wiem, John, dla, tym bardziej tobie dziękuję, że miałeś siłę.
Ale dzięki temu możemy tak wcześnie pojechać na próbę teraz.
Próbę? Przecież wy się
Tak,
Oczywiście.
już trzy lata próbujecie.
teraz próbę.
czterdzieści utworów w domu żeście nagrali.
Słuchaj, yy, nigdy za wiele, wiesz, pracy.
Dajże spokój, no. Uważajcie na siebie i bardzo dziękuję.
Dobra, dziękuję.
Dziękujemy.
John Porter.
Zapraszamy, Jarku.
John, uważaj na siebie.
Dzięki.
Cześć, dzięki.
Jutro do Stodoły.
Dobrze, zanim spłonie. I Wojtek Mazolewski. Do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Do widzenia.
Trzymajcie się. Dziękujemy bardzo.